A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, HUMANKIND, a no i tutaj pojawiła się na Epic Games a, a demówka grywalna, także możecie sobie zamówić za darmówkę, a po prostu demówkę. Jak co i jak grać i, i jakieś tam tipsy albo coś w tym rodzaju, no to macie dostępne u mnie na kanale jak najbardziej w dużej wersji. Um, także tutaj e, możecie sobie to um, przetestować, e, sobie za darmożkę po prostu troszkę pograć, e, sprawdzić, jakie są tutaj te rzeczy do zrobienia. Tutaj widzę, że mamy dostępne epokę neolitu, epokę starożytną oraz epokę klasyczną, czyli trzy epoki możecie sobie pograć. Te właściwie, <laughs> powiem szczerze, dla mnie najciekawsze te epoki. E, ogólnie rzecz biorąc, możecie sobie potestować em, małą ustaloną mapę, możecie osoba grająca plus trzy S I. E, dostępne są też e, mapy market, tylko e, tworzenie map, e, no e, także możecie sobie potworzyć troszkę mapy, podstawowa e, personalizacja awatarów. E, gra kończy się na stu turach lub w momencie osiągnięcia średniowiecza. E, Także no jest to taki początek, który możecie sobie przetestować i, i naprawdę sobie troszeczkę pogrywać. A no cóż, no, pełna wersja, no to jak będziecie chcieli, to sobie kupicie, jak nie będziecie chcieli, to <laughs> nie ma sprawy, ale Neolit jest dosyć ciekawy, także zapraszam też do, do polubień, zapraszam do subowania, do lajkowania, no i fajnie, że byliście, że w ogóle wysłuchaliście, no i do usłyszenia do następnego razu. Hej ho!